Panie starosto, zacznijmy może od inwestycji. 290 tysięcy złotych przekaże miasto starostwu powiatowemu w Jaśle na realizację kilku tych inwestycji drogowych, które mają zostać zakończone do końca bieżącego roku. Proszę powiedzieć, czy ta kwota jest wystarczająca Pana zdaniem?
Nie, to zdecydowanie nie. Jest to tak naprawdę kropla w morzu inwestycji. Natomiast od początku mojego funkcjonowania jako starosty, jak też i od początku tej kadencji, praktycznie przy każdej inwestycji staramy się działać w partnerstwie. I to jest ten udział miasta Jasła w remoncie tych dróg, które na terenie powiatowych, które leżą na terenie miasta Jasła. Ta współpraca jest również zwrotna, ponieważ powiat również od czasu do czasu partycypuje w kosztach remontu ulic miejskich. Także myślę, że nie tyle ta kwota ma znaczenie, ile ten fakt tak naprawdę takiej dobrej, dobrej współpracy.
A na jakim aktualnie etapie są te prace przy remontach poszczególnych odcinków?
To znaczy, pewno o każdym odcinku trzeba by mówić z osobna. Myślę, że warto na antenie powiedzieć o takiej największej inwestycji drogowej, która była praktycznie w tej upływającej kadencji. To jest remont drogi Jasło-Folusz, który był podzielony na dwa odcinki. Remont Jasło i Jasło-Dębowiec, który został wykonany ze środków, które uzyskaliśmy na usuwanie skutków klęsk żywiołowych. Natomiast od Dębowca do Cieklina droga była wyremontowana z programu współpracy polsko-słowackiej, gdzie przy współudziale partnera, czyli powiatu gorlickiego i kraju preszowskiego ze Słowacji, realizowaliśmy największy projekt właśnie w tym programie ze wszystkich projektów, a powiat jasielski wykonywał właśnie odcinek od Dębowca do Cieklina.
Jakie inwestycje poza tym dla powiatu leżą jeszcze w pańskich zamiarach w najbliższym czasie?
Znaczy, myślę, że najbliższy czas to będziemy się skupiać wokół bardzo dużej planowanej inwestycji, czyli tak naprawdę rozbudowy szpitala specjalistycznego w Jaśle. I jeżeli udałoby się pozyskać środki z tej przyszłej perspektywy Regionalnego Programu Operacyjnego, o co zabiegamy, to byłaby to inwestycja rzędu 50-60 milionów złotych, czyli bez wątpienia największa inwestycja w ostatnim czasie, która by miała miejsce w powiecie jasielskim. I myślę, że byłoby to wprowadzenie jasielskiego szpitala w ten XXI wiek, bo mamy wiele, wiele miejsc w szpitalu, czy wiele oddziałów takich, które są na poziomie XXI wieku. Natomiast no, to byłoby to takie dopięcie, budowa nowoczesnych bloków operacyjnych, nowoczesnej sterylizatorni, budynku, w którym znajdowałyby się w jednym miejscu skupione poradnie specjalistyczne, no i na końcu również budynku dla administracji.
I w jakiej perspektywie czasowej by pan to zakładał?
To znaczy, jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to w przyszłym roku w drugiej połowie rozpoczęlibyśmy działania. Natomiast w tym momencie jesteśmy na etapie sporządzania dokumentacji. Został praktycznie już wyłoniony w drodze konkursu wykonawca tej dokumentacji i myślę, że w miesiącu marcu 2015 ta dokumentacja będzie gotowa.
Starostwo powiatowe również stawia mocno na promocję regionu poprzez eksponowanie takich atrakcji turystycznych jak chociażby Karpacka Troja czy Szlak Winnic. To w pewnym sensie można powiedzieć wizytówka.
No staramy się, aby przemysł turystyczny, który tak naprawdę na całym świecie daje utrzymanie wielu osobom, również zaistniał czy zafunkcjonował w powiecie jasielskim. Zwłaszcza, że no, mamy wiele takich miejsc i mamy warunki ku temu, aby ten przemysł turystyczny faktycznie się odradzał, faktycznie się budował, bo warto wspomnieć tutaj oprócz tych miejsc, o których Pani powiedziała, Magurski Park Narodowy, gdzie tak naprawdę niewiele jest miejsc w Polsce, a może nawet w Europie i na świecie, takich jak w Magurskim Parku. Warto tam przyjechać, warto to obejrzeć. Trzcinica Karpacka Troja, no, unikat w skali świata, winnice, które zaczynają tak naprawdę dopiero funkcjonować w powiecie jasielskim. Pierwsi winiarze, pierwsi producenci wina dopełnili już formalności, legalnie ten swój wyrób mogą sprzedawać. Jest to już wyrób opatrzony akcyzą. I nie ukrywam, że też pretendujemy do tego, aby jasielskie winiarstwo było stolicą polskiego winiarstwa i mamy na to duże szanse.
A Pana zdaniem, która z tych atrakcji jest taką najbardziej, można powiedzieć, charakterystyczną, sztandarową dla nas, dla Jasła, dla tutaj powiatu?
To znaczy myślę, że nie powinniśmy się skupiać na jednej, bo każda z nich jest wyróżnikiem, natomiast jeżeli myślimy poważnie o tym, aby budować ten potencjał turystyczny, to musimy je łączyć, musimy je podawać w pakiecie, ale bez wątpienia Trzcinica Karpacka Troja, bez wątpienia Magurski Park Narodowy. Warto tutaj wspomnieć o rozwijającej się tej turystyce religijnej. Mamy bazylikę w Dębowcu, mamy wiele sanktuariów i coraz częściej te wycieczkowe, pielgrzymkowe autokary podjeżdżają. I jeżeli uda nam się połączyć ten potencjał w jeden duży, to myślę, że będzie to najkorzystniejsze.
Mówi się, że Krosno to miasto szkła, natomiast Jasło to stolica polskiego wina. Zgodziłby się Pan z tym?
Chciałbym, aby tak było oczywiście i wszystko robimy w tym kierunku. Natomiast jak wspomniała Pani o Krośnie, to mamy również wspólny przemysł naftowy, wspólne korzenie przemysłu naftowego i tutaj też upatrujemy szansę jako w rozwoju tego potencjału turystycznego.
Pełni Pan już swój urząd przez dwie kadencje pod rząd. Do tej pory jak podsumowałby Pan ten czas? Które z planów udało się zrealizować? Co uważa Pan za swój największy sukces?
Znaczy, bardzo się cieszę i dużą satysfakcję sprawia mi to, że potrafiliśmy umiejętnie sięgnąć po środki unijne. Potrzeby powiatu jasielskiego, zresztą tak jak innych powiatów, były bardzo duże i ta perspektywa, która się właśnie kończy, finansowa 2007-2013, była perspektywą udaną dla powiatu jasielskiego. Musieliśmy budować, była to nowość, środki unijne były nowością, więc musieliśmy budować struktury, musieliśmy szkolić ludzi, musieliśmy się uczyć tak naprawdę je pozyskiwać i z satysfakcją stwierdzam, że wywiązaliśmy się z tego zadania. Bardzo duże środki na różne działania, powiedzmy, począwszy od służby zdrowia, przez infrastrukturę drogową, przez termomodernizację, trafiły do powiatu jasielskiego. Również nie zapomnieliśmy o pomocy społecznej. Tutaj warto wspomnieć o Domu Pomocy Społecznej w Foluszu, który w tym momencie jest największym domem pomocy społecznej na Podkarpaciu. Budowaliśmy do nowoczesnych europejskich standardów cały obiekt, który jest w stanie na dzień dzisiejszy pomieścić 250 pensjonariuszy, gdzie również za pieniądze unijne przeszkoliliśmy pracowników. Także myślę, że wiele było tych działań, ale te z wykorzystaniem środków unijnych sprawiają taką największą satysfakcję.
12. edycji plebiscytu Podkarpackiej Nagrody Samorządowej kapituła konkursowa doceniła Pana jako najlepszego starostę w 2011 roku.
To jest bardzo miłe, to bardzo cieszy i daje człowiekowi satysfakcję. No, podkreśla to, że warto pracować. Natomiast ja traktuję to jako miłą niespodziankę, natomiast nie robię tych swoich działań po to, aby dostawać nagrody. Znacznie, znacznie większą radością jest to, jak obserwuje człowiek, jak zmienia się powiat jasielski, jak rozmawiam z mieszkańcami powiatu, którzy doceniają, którzy potrafią również podziękować i to jest miłe, to jest takie namacalne. Natomiast oczywiście tak, no każda nagroda sprawia przyjemność. No jeżeli jest to pierwsza nagroda, to ta satysfakcja, ta przyjemność jest dużo większa.
A poza tą przyjemnością, czy w jakiś sposób na Pana karierę wpłynęła ta nagroda, to wyróżnienie?
To znaczy nie, zdecydowanie większą satysfakcję sprawia mi to, że mogę sam przed sobą rozliczyć się z założonych celów, podsumować te wykonane zadania. Natomiast to jest tylko taka miła wstawka, taki uśmiech.